Cześć, pewnie wiecie o moim filmiku o dźwięku czarnej dziury. W końcu to mój najpopularniejszy YouTube Short. Jednak z większości komentarzy wynika, że nie wszyscy rozumiecie, co jest grane z tym dźwiękiem, ale spokojnie, rozumiem wasze wątpliwości i wytłumaczę to w większym detalu. Mój filmik przedstawia zdjęcie czarnej dziury wewnątrz galaktyki Perseusza. Pojawia się też dźwięk, ale skąd on się tam wziął? Po pierwsze, to nie jest bezpośrednie nagranie dźwięku, czyli fal akustycznych. W przestrzeni międzygalaktycznej nie ma prawie żadnej materii. Mówię prawie, bo jest odrobinka wodoru i helu, ale to zdecydowanie za mało, żeby jakikolwiek dźwięk mógł dotrzeć do Ziemi. Na metr sześcienny występuje tak mało cząsteczek, że drgania nie mogą być przekazane. W miejscach o większym zagęszczeniu, jak w atmosferze planety, dźwięk może się rozchodzić. Jednak ze zmniejszającą się gęstością fale zanikają. Czarną dziurę otacza chmura gazu, gdzie może w niewielkich ilościach rozchodzić się dźwięk. Ale im dalej od osobliwości, tym niższa jest gęstość gazu. W pewnym miejscu dźwięk zanika całkowicie. Więc skąd wziął się dźwięk na nagraniu? Do odtworzenia odgłosów czarnej dziury naukowcy użyli procesu sonifikacji, czyli w telegraficznym skrócie zamiany światła na dźwięk. I to właśnie wywołało kontrowersje i wiele ludzi zaczęło myśleć, że to fake. Ale światło to nic innego jak fala elektromagnetyczna. Dźwięk to również fala, tylko że o znacznie niższej częstotliwości, czyli fala jest bardziej rozciągnięta. Sonifikacja to po prostu przetworzenie danych świetlnych lub cyfrowych w dźwięk. Podobnie działa wskaźnik promieniowania radioaktywnego, który wydaje charakterystyczny trzaskający dźwięk. Częstotliwością kliknięć oddaje się intensywność promieniowania. W tym przypadku zaobserwowano fale rozchodzące się od czarnej dziury na zewnątrz w chmurze gazu, która ją otacza. Im gęstsza jest warstwa gazu w danej fali, tym głośniejszym i wyższym tonem jest reprezentowana. Już dawno temu naukowcy z NASA ustalili, jaki odgłos wydaje ta czarna dziura, ale to jest o wiele za niski ton, żeby człowiek mógł go usłyszeć. Teraz po prostu podniesiono częstotliwość dźwięku do słyszalnego zakresu. Prawdziwy odgłos czarnej dziury brzmi dokładnie tak, tylko że jest o wiele niższy. Mam nadzieję, że to rozwiało wasze wątpliwości dotyczące tego filmu. Mam jeszcze jeden podobny filmik, również z sonifikacją. Jednak tam działa to trochę na innej zasadzie. Przedstawiona jest galaktyka i dołączony jest dźwięk. Tutaj to nie jest odgłos samej galaktyki, tylko bardziej pokaz, jak złożona jest jej gwiezdna okolica. W tym przypadku dźwięk produkuje algorytm. Każdy ton jest generowany przez punkt, taki jak gwiazda czy zbiór gwiazd. Im dalej jest dany punkt od środka galaktyki, tym wyższym tonem jest zaznaczany. Daje nam to taki efekt. Mam nadzieję, że wyjaśniłem wszystkie wasze wątpliwości i że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak i nie chcesz przegapić następnego, to zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się następnym razem.